Czy zdarza się wam, że przy pozornie błahych, codziennych czynnościach nagle zaczynacie zastanawiać się nad fanatyzmem religijnym?
No mi nie.
Ha, no mi też nie, ale Netflix ma do powiedzenia parę słów w tej sprawie.
Dlatego właśnie przygotowaliśmy dla Was dwie propozycje filmowe zahaczające o tę tematykę.
Diabeł Wcielony to adaptacja filmowa książki o tym samym tytule. O ludziach, dla których religia nie jest drogowskazem ku życiu w miłości do bliźniego, a jest pretekstem do spełnienia swoich pragnień. Historia dzieje się w dwóch miasteczkach, Coal Creek i Knockemstiff, w których zintensyfikowały się występki pozornie bogobojnych ludzi. Mamy do czynienia między innymi ze zrozpaczonym mężem, który zrobi wszystko, by ocalić swoją żonę, czy obłąkanym pastorem, który zapragnął być pastorem na miarę Jezusa Chrystusa. Na wyróżnienie na pewno zasługuje grany przez Roberta Pattinsona urodziwy, ale zepsuty moralnie pastor. Sprawnie operując Słowem Bożym, bardziej niż ku czynienia dobra, kieruje się w stronę majtek młodych parafianek oraz postać Toma Hollanda. Tak, tego Toma Hollanda. Jako chłopaka, który próbuje ochronić swoją rodzinę przed czyhającym wokół zagrożeniem. To dwie świetne role, a poza tym można docenić film za zobrazowanie, jakiego zła mogą dopuścić się pozornie dobre, a jednak zbłąkane dusze.
Druga, zdecydowanie lżejsza propozycja to film Opiekunka, czarna komedia wywracająca do góry nogami konwencję typowego slashera. Została w niej przedstawiona grupa młodych ludzi chcąca za wszelką cenę spełnić swoje marzenia, choćby przez zawarcie paktu z diabłem. Akcja filmu obraca się wokół dwóch postaci. Młodego, dorastającego Cola, który jest stereotypowym nerdem, gnębionym przez szkolnych cwaniaków i znającym na pamięć niemal wszystkie cytaty filmowe. Oraz jego opiekunki B, która jest jego całkowitym przeciwieństwem, ale mimo to świetnie się ze sobą dogadują. Pewnej nocy Cole odkrywa jednak, że jego opiekunka należy do grupy satanistycznej, w skład której wchodzą postacie niemal charakterystyczne dla gatunku, z tą różnicą, że tym razem to oni będą tymi złymi. Film ten zasługuje na wyróżnienie przede wszystkim dlatego, że jest on samoświadomą komedią, która w sposób nieco prześmiewczy pokazuje fabułę typowych slasherów, trzymając się przy tym sensu fabularnego oraz tworząc postacie, które da się lubić.
Czyli mówisz, że zostawiliśmy za sobą wizję powojennej Ameryki i mieszankę horroru i komedii?
To chyba super, nie?
No pewnie, że super! Zdrowie!